Witam serdecznie na kolejnym odcinku Przecieków z bety. I tak jak mówiłem, dostajemy za oddane ataki te, zło-, te Red Lucky Coin, czerwone monety. Co się okazało, pod, ostatni, pod moją ostatnią wojną z Trzech Królestw napisaliście mi, że w atakach, które mieliście za zero, e, tych monet nie dostaliście, więc teraz pytanie brzmi, czy żeby dostać monetę trzeba oddać atak, czy trzeba zdobyć jakiekolwiek punkty, czy trzeba pokonać obronę. To są duże jakby rozbieżności i myślę, że Zynga powinna to doprecyzować, bo tutaj jest napisane, że ten przedmiot można otrzymać za udział w walkach w Wojnie Trzech Królestw, a się okazuje, że to nie jest udział za udział w walce, tylko za chyba zdobycie punktów lub za pokonanie przeciwnika. Nie wiem, ja, ja akurat pokonałem wszystkich dwunastu, więc nie jestem w stanie tego zweryfikować. E, jeśli ktoś zdobył jakiekolwiek punkty, a nie ma wszystkich monet, no to dajcie znać, jak to wygląda w praktyce. I oczywiście mamy dwie nowe karty, zaraz wam je pokażę, z Wojny Trzech Królestw. I teraz myślę, że, że przez to, że weszła ta nowa rodzina, dosyć bardzo mocna rodzina, to oni z tej, w tej rodzinie będą dodawali ciągle nowe karty w becie. Co tydzień myślę, że będzie jakaś karta. E, ale to jest dla Was dosyć dobra wiadomość, bo Wojna Trzech Królestw to dla wielu z nas jest możliwość wykorzystania kart, których już nie używamy od wieków. To po pierwsze. Po drugie, no każdy gracz będzie mógł szybciej niż ten raz w roku pozyskać sobie jakąś piątkę za te, za te Red Lucky Coiny. Mimo że te piątki nie są jakieś tam spektakularne, ale piątka to piątka, prawda? Jednemu się nie przyda w ogóle, a drugi będzie zachwycony, że tam dostanie guana w kostiumie. Sam bym był. Ok, no i mamy te dwie nowe karty. Tą, tą w ogóle kartę to dostaliśmy awatary. Jeśli wejdziecie sobie w awatary, to jeden jest taki oficjalny, on jest na samej górze, ten taki, ten son, son, Son Ying, czy jakąś, tak, jakoś tak się nazywał. A drugi awatar jest ukryty na samym dole, z prawej strony i to jest właśnie ta kobitka. E, oprócz tego w beta testach nie dzieje się tutaj nic ciekawego, nie ma żadnego nowego portalu do losowania, nie ma żadnego mm, zapewnienia, że będzie powtórka tego, wiecie, losowania za diamenty, że możecie wylosować, dostać jakąś kartę z sezonu szóstego. Za to widzimy, że nadchodzi niedługo Kalevala, a wraz z nią dwie nowe karty oraz trzy kostiumy. Oprócz tego fauny po raz kolejny zostają wzmacniane.
Ale to za chwilkę Wam, a w sumie mogę teraz Wam powiedzieć. Fauny dostają nową pasywkę, oślepienie miniona. E, wszystkie miniony u, od przeciwników dostają minus siedemdziesiąt pięć procent do celności. Chodzi o te malutkie, których możemy trz-, stworzyć trzy sztuki. A wszystkie mega miniony, czyli te wielkie miniony, e, dostają minus pięćdziesiąt procent do celności. I to może być duży game changer. Nie dość, że fauny mają szansę na to, że nie stracą many, do, do tego dodają zwiększone obrażenia przeciwnikom, którzy mają miniony lub mega miniony, to jeszcze, e, dostają taki boost w postaci tego, że te mega miniony mogą w nas w ogóle nie trafiać. E, o ile dla minionów to nie ma za-, znaczenia, bo one nas tam dziobią od trzynastu do chyba dwudziestu sześciu obrażeń, nie jest to zauważalne. E, tak jednak uderzenia od mega miniona, które dochodzą do tysiąc osiemset, e, mogą być odczuwalne, kiedy nas nie trafi. Więc fauny, Fi-, Jolanda, Filomena, Maud, Jolion i Askian dostają tą w becie na razie tą pasywkę. <clears throat> Więc pewnie za, e, w momencie wejścia kolejnej wersji do gry, e, kolejnej aktualizacji, te pasywki wejdą również w życie. Ok. E, standardowo omówię Wam postacie. Czy warto je, nie wiem, losować, jak, znaczy tam robić, jakie dostaniecie, bo losować to wiadomo, raz się, raz możecie, raz nie możecie, jak to tam woli, jak, jak lubi i tak dalej. Ja sobie tylko na rozruch tutaj zalosuję szybciutko za te złote monety, bo w, <laughs> u siebie nie mam takiej możliwości. O, i proszę, dwa zangi, fajnie. Czyli widzimy, że możemy dostać te same karty, a zobaczmy, czy w rol-, rolki trzydziestoosobowe się opłacają. Ogólnie z tego co wiem, to nie bardzo. Bardzo rzadko w ogóle ktoś piątkę z tego wyciąga, a jak już to jest to jedna sztuka gdzieś tam rzutem na taśmę. Zdecydowanie lepszy, e, to jest wiadomo, to jest gadanie, ale zdecydowanie widzę więcej osób wyciąga za pojedyncze losy mm, kart niż właśnie z tych całych rolek, a już z tych razy trzydzieści to jest totalna padaka. O, proszę bardzo, proszę bardzo, dwie, dwie, dwa hotmy i to jest właśnie coś, na co każdy czeka, robiąc sobie rolkę. E, dobra. Jeszcze taka szybciutka razy dziesięć. Przypomnę po raz kolejny, bo zawsze, zawsze mi o tym piszecie. E, tutaj to nie są moje diamenty, to są diamenty, które się odświeżają co tydzień do testów.
Ok, no oprócz dwóch hotmów nic ciekawego. Lecimy pokazać nowe karty. Ok, na pierwszy rzut bierzemy sobie kartę z Kalevali, mamusia od Lemminkäinena. Kainena chyba. I co ona robi? Ona oczywiście tutaj ma taką szansę, że jak ma mało życia, to ona z początku każdej tury otrzymuje piętnaście procent życia i many. Nie wiem do końca, co znaczy mała ilość życia, ile to procentowo musi mieć, żeby, żeby to się aktywowało. I tutaj widzimy, znaczy nie muszę Wam przypominać, bo się, bo się nic nie zmieniło. Cały czas jakby ta rodzina wygląda tak samo. I teraz tak, mama Lemminkäinen jest na wolnej manie i ma szansę, sześćdziesiąt procent szans na to, że wskrzesi swoich sojuszników i wskrzeszona postać będzie miała dwadzieścia procent swojego życia. Następnie nałoży na, na nich wzmocnienie życia, generację życia tysiąc osiemdziesiąt przez cztery tury, co nam daje dwieście siedemdziesiąt życia na turę. Oczywiście to jest takie bazowe, w zależności od tego, jakie ma oddziały, to może, ta wartość wzrośnie i życie może przekroczyć maksymalne. Oprócz tego wszyscy przeciwnicy otrzymują minus pięćdziesiąt procent do obrony przeciwko specjalom na cztery tury, a jeśli są to, jeśli w drużynie przeciwnika są karty fioletowe, to czas trwania tego debuffa jest wydłużony o dwie tury, czyli trwa sześć tur. Co sądzę o tej karcie? No spoko, no fajny, fajny healer, znaczy w sensie fajny wskrzeszacz gdzieś tam na szturmy, ale myślę, że takiej na, na codziennej gry to nic specjalnego. Następnie mamy Sumu Haukiego. Niby, niby sum, a, a jednak szczupak. I on jest na szybkiej manie i ta karta mi się nawet podoba. Jest na szybkiej manie, wzywa Mega Miniona szczupaka na, na cel, którego, którego, w którego wycelowaliśmy specem. I ten potwór wys-, atakuje co na koniec każdej tury dwieście siedemdziesiąt procent ataku. I jeśli nałożymy tego szczupaka na kartę czerwoną, to zadaje <clears throat> dodatkowe obrażenia. Żeby się pozbyć tego szczupaka, trzeba wyleczyć się za siedemdziesiąt procent życia maksymalnego karty, więc to jest bardzo dużo. No i tutaj jeśli ten szczupak jest nałożony na przeciwnika, to ta karta dostaje minus czterdzieści pięć procent do ataku, póki ten szczupak jest na, y, aktywny, a jeśli to jest karta ognista, to jest to minus pięćdziesiąt pięć procent do, do ataku. Świe-, według mnie świetna karta, jeśli chodzi o e, e, no, o tego Sumo Haukiego, bo, bo wszystkie ćmy są też snajperami i świetnie się sprawdzają. I tutaj możemy z takim Grove Yardem, czy jak ona się nazywa, ta ćma, wiecie, ta zielona, możecie sobie na szybkiej manie, oby, oby, obydwie karty są, możecie sobie wykluczać po dwóch przeciwników jednocześnie. Myślę, że bardzo fajna może powstać, powstać z tego synergia. Ilmarinen, co mu się zmienia w kostiumie? Redukuje sześćdziesiąt procent many wszystkim przeciwnikom, e, którzy są z żywiołu lodu, a wszystkim pozostałym z innych klas, z innych żywiołów czterdzieści procent. I tutaj w podstawce było czterdzieści dla lodu i dwadzieścia dla wszystkich pozostałych. Oprócz tego jest połączenie dusz tych przeciwników na cztery tury, więc dlatego się Ilmarinen świetnie sprawdza na wszelkie eventy, jeśli gracie czerwonym składem. I tutaj jeszcze wszyscy przeciwnicy otrzymują minus pięćdziesiąt procent do defa na cztery tury. Eee, a w tej klasycznej wersji pięćdziesiąt sześć, więc myślę, że kostium jest dużo lepszy z tego względu, że ma fajną po pierwsze klasę, a po drugie redukuje tej, tej many bardzo dużo. No wiadomo, na, teraz sporo rodzin już e, opiera się wysysaniu many, ale gdzieś na pewno go jeszcze jesteście w stanie wykorzystać. Louhi dostała kostium, czarodziej, klasa czarodzieja, więc gorsza klasa, ale robi praktycznie to samo, czyli najpierw dispeluje, następnie uderza mocniej niż poprzednio, bo za dwieście osiemdziesiąt procent, a nie dwieście pięćdziesiąt procent, ale za to obniża defa tylko o dwadzieścia procent na cztery tury, a wcześniej obniżała minus dwadzieścia cztery. Przeciwko e, przeciw, przeciwnikom żywiołu mm, świętości te obrażenia, znaczy te obniżenie defa trwa dłużej o dwie turki. Lemminkainen nie był nigdy dobrą kartą. E, nawet ją chyba zrobiłem i potem ją zjadłem, bo, bo te obrażenia były dużo niższe niż się spodziewałem, bo dwieście osiemdziesiąt pięć procent na średniej manie i po sto tam czterdzieści trzy wychodzi na pobo-, poboczne, to było bardzo mało. Teraz te obrażenia są zwiększone do trzystu procent. Dostaje też lepszą klasę, no bo barbarzyńca się nie ma, ma się nijak do, do wojownika. No i tutaj mamy większe obrażenia, ale za to zdecydowanie mniejsze obrażenia od podpalenia. Zobaczymy, jak się to sprawdzi w najeździe. W ogóle jak te, w ogóle, <laughs> w ogóle, w ogóle, jak te kostiumy wyszły, zostały ogłoszone w becie, to sporo część graczy zauważyła pewną zależność, że te nowe kostiumy bardzo mało dodały powera tym starszym kartom.
Widzicie? Louhi w kostiumie, tysiąc czterysta ataku, a ten ma prawie dwa tysiące, tysiąc dziewięćset defa, ona ma tysiąc sześćset, trzy tysiące dziewięćset życia, a ten ma cztery tysiące osiemset. E, no i gdzie tu sprawiedliwość? Także trochę się ośmieszyli z tymi nowymi kostiumami. Zdecydowanie mogli to zrobić lepiej. Ok, nowa babcia jest naładowana. Zobaczmy, jak będzie tutaj minus trzydzieści procent do, yy, yy, no, do specka, więc może być tak, że ja nie trafię. Ale trafiłem. Ej, ale świetna ikonka. Nie wiem, czy to wygląda jak szczupak, ale mega, mega fajne. Podoba mi się. No i mając taką kartę, jesteście w stanie po kolei sobie y, tych przeciwników wykańczać. czterysta czterdzieści zadaje ten mega mini, y, ten mega fiend. Nie jest to dużo, nie jest to mało. Zaraz zobaczymy, jak zadziała ścięcie many. Albo nie zobaczymy. Ok, mana ścięta. I zobaczmy teraz, jak ta czwórka bije. Jestem niby oślepiony troszkę. Przez, Ilmar, przez to, że użyłem Ilmarinena, to zadałem jakieś sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści obrażeń tylko na wszystkie karty. To jest bardzo, bardzo malutko. <clears throat> Tak trzymam cały czas tą, wiecie, tą mamę yy, Lemminkäinen, bo chcę zobaczyć po prostu, jaka jest szansa na to wskrzeszenie. No ale ta Louhi nawet, nawet, nawet uderzyła, prawda? Czy jest szansa na to, żeby zabili mi te karty jeszcze, czy już, czy już raczej lipa? Ok, cztery karty zginą. Widzimy, bardzo duży wzrost przyszedł mm, życia. Jeszcze, jeszcze tylko jakbym tą Louhi jeszcze stracił, to już będę w domu, żeby wszystko sobie sprawdzić, jak chciałem. Ja pamiętam, to leczenie się u Konena kiedyś było przerażająco ciężkie do zbicia.
Dobra, tutaj już chyba nie będziemy ryzykować. No bo dobra, daj mi jeszcze tą marchewę. Jedną rzuć. No i nic, no muszę wskrzeszać, bo nic z tego już nie będzie więcej. No okej, no mamy karty na trzy, dwie powstały. pięćset pięćdziesiąt obrażeń zadaje ten Lemminkainen. Szału nie ma, ale klasa wojownika robi robotę. To leczenie na jakim poziomie było? dwieście siedemdziesiąt na turę, no bardzo, bardzo mało. A, nie trafiłem tym, tym szczupakiem. Dobra, więc tego nie jestem w stanie już wygrać. Myślałem, że szczupakiem, wiecie, wykończę tego ziomeczka z prawej. Ale się nie udało. Więc szybko, co sądzę o tych kartach? Więc tak, no ta myślę, że będzie całkiem nieźle wkurzała na szturmach. Ten myślę, że będzie bardzo fajnie grał z ćmą zieloną, jeśli ktoś posiada. Ilmarinen jest całkiem spoko kartą i na eventach pożądaną. Louhi całkiem też nieźle uderzyła, ale na wojnach Ilmarinen jest kiepski, bo przez to, że on dzieli obrażenia na wszystkie karty, to widzieliśmy, zadałem po sto obrażeń tą kartą we wszystkich przeciwników. No to jest dalej niegrywalna czwórka, na, na którą szkoda materiałów. Okej. Faunu, faunę wziąłem sobie tylko po to, żeby sobie wziąć, żeby zobaczyć, jak działa ta pasywka nowa. Więc omówmy tylko, tylko te trzy nowe karty. Sun Erniang. Pasywka, kiedy uda, kiedy udaje się zadać krytyczne obrażenia ze speca, otrzymuje dla wszystkich, leczy wszystkich swoich sojuszników o dziesięć procent żyćka. Możesz, możesz to aktywować raz na turę. To chyba już było w innych tych kartach. No i odporność na krwawienie. Dobra, i to jest świetna karta, ta Sun. Ona jest na szybkiej manie i jeśli żaden przeciwnik nie ma nałożonego statusu krwawienia, no to ona zadaje e, specjala, który ma szansę zadać krytyczne obrażenia. Zadaje dwieście siedemdziesiąt pięć procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. Następnie narzuca im krwawienie w postaci siedemset jedenaście e, przez trzy tury. Oczywiście możecie je wzmocnić poprzez e, oddział. I wszyst-, trwanie wszystkich dolegliwości na kartach przeciwnika zostaje zresetowane od zera. Czyli na przykład, nie wiem, odpaliliście Azlara, który palił, pali przez pięć tur, już palił przez cztery tury i używacie tej Sun, czy tam Sun, i to palenie się resetuje i znowu przez kolejne pięć tur możecie palić te karty, a oprócz tego nałożyć krwawienie, więc bardzo fajne można kombosy dzięki ten, tej Sun nakładać. Ale w przypadku, jeśli ją odpalicie drugi raz, a miała już nałożony efekt i atakuje karty, które mają krwawienie na sobie, no to ponownie jej spec może uderzyć z krytykiem, tylko że bije słabiej bije, bo aha, słabiej bije po prostu, jakby kolejny raz bije już słabiej. Czyli robi to samo, tylko że za dwieście procent obrażeń i daje takie samo krwawienie, ale już nie przedłuża e, trwających dolegliwości. Także najlepiej ją w sumie odpalać na kartach, które nie krwawią. Mm, czyli jeśli ją łączycie z jakimiś e, pipami albo no nie wiem, no kartami, które wywołują krwawienie, czy nie wiem, mega miniony, które nakładają krwawienie jak od Shimmera, no to nie warto. Lepiej po prostu skupić się na doborze składu z innymi dolegliwościami, jak palenie, piasek, woda i tak dalej, trucie. Lu Zishen <clears throat> jest na, śred-, na średniej manie, czerwona karta również ma tą umiejętność, że będzie biła z pasywki, że będzie biła ze specjala z krytykiem, ma na to szansę, dokładnie pięćdziesiąt procent szans bazowo. Zadaje trzysta dwadzieścia obrażeń we wszystkich przeciwników. Oprócz tego dostaje trzydzieści procent mocy do kolejnego specjala i to się stakuje do łącznie sto dwadzieścia procent. I to działa po prostu tak samo jak u Quinto czy u Xiamary, coś, coś, ten des-, coś w ten deseń, więc fajnie byłoby go połączyć z kimś, żeby w ciągu tych czterech tur móc go ponownie odpalić. No jakieś, nie wiem, przyspieszacze many jak Ludwik albo, albo po prostu, no tak z głowy nie powiem, no nie wiem, Forces, no coś, co nam daje manę. Czy, czy z Beowulfem, czy z Hathor, takie, takie karcioszki. Oprócz tego wszyscy sojusznicy otrzymują czterdzieści procent do defa na cztery tury. Jeśli zostanie usunięty lub zastąpiony ten efekt podczas trwania tych, czyli podczas tych czterech tur, to wszyscy sojusznicy otrzymują plus czterdzieści procent do krytyka na cztery tury. I to jest bardzo fajne, co możecie wykorzystać na swoją korzyść. Na przykład, nie wiem, bijecie się z, z piechurem i Piechur wam zmieni wasz def dodatni na def ujemny, a wy dzięki temu otrzymujecie czterdzieści procent do kryta i ten klocek wtedy robi mega, mega siekę. E, tak jak mówiłem, tutaj wziąłem fauny tylko po to, żeby sprawdzić, jak, to, jak ten mega minion, czy będzie trafiał, czy nie będzie trafiał. I mam jeszcze Joukahainena, który otrzymuje kostium. Wygląda jak jakiś ten z From albo skądś, jakiś, jakiś taki zombiak zamarznięty. Robi to samo, czyli dalej dispeluje buffy, usuwa wzmocnienia u przeciwników, następnie bije trochę mocniej, bo za sto osiemdziesiąt procent obrażeń i następnie przeciwnicy są niewrażliwi na pozyskiwanie nowych buffów przez cztery tury. Jest to wydłużone o dwie tury dla przeciwników z klasą natury. E, czyli w sumie robi całkowicie to samo, jedyne co mu się zmieniło, że troszkę mocniej bije i klasa na gorszą. Dobra, zaatakujemy sobie kogoś. Zobaczmy teraz. Biją mega miniony. Dwa trafiły, jeden był e, miss, czyli, czyli chybiony atak. Dwa misy. No może być to nawet, powiem wam, że przegięte. Ok, zanim ten Joukahainen umrze, to niech sobie raz użyje specka, którego i tak wyczyści minion Rosalind, jak odpali. Trochę sucha plansza. Nie wiem, czy uda mi się odpalić te wszystkie karty, żeby sprawdzić, jak działają. Ale postaram się. Chyba mnie ćma spowolniła, bo nie załadował mi się ten cały Lu Zishen. <clears throat> No i dobra, zobaczmy teraz, jak te nowe karcioszki biją. A i znowu jestem oślepiony. Czemu jestem tak często oślepiony coś ostatnio? Dobra, ile obrażeń mamy? Od sześciuset do tysiąca. No nie jest to jakoś spektakularnie dużo. No tutaj były wszystkie krytyczne. Od sześciuset do ośmiuset. No i w sumie odpaliłem y, dwie karty, które powinny robić Armagedon. I niewiele się wydarzyło, ale mamy tutaj jeszcze krwawienie nałożone, które bije dwieście osiemdziesiąt cztery na turę, czyli całkiem, całkiem.
Fauny nie mogą stracić many, bo są, są dwie sztuki. Wręcz dostały manę. I myślę, że klasa fauna zdominuje teraz kontry na Gary, na Fergusy. Okej, tam jestem uśpiony cały czas przez tą ćmę. Dlaczego tak uważam? No bo ten minus do, do celności dla mega minionów jest mega potężny. Do tego właśnie te ekstra dostawanie many i brak możliwości straty many. Same plusy. Dobra, chcę jeszcze raz sobie uderzyć tym. Aha, on śpi cały czas, dobra, ale, ale jej, jej się może uda załadować. Zobaczę jeszcze raz, jak tam ten damage wygląda. Fajna w ogóle animacja. sześćset bez krytyka. <clears throat> Okej, no to chyba tyle. Zatem co sądzę o tych kartach nowych? No, fauny topka. Joukahainen myślę, że będzie spoko, bo nic jakby nie stracił, tylko mu dodali. A ja go na przykład często używam na szturmach i bo możli-, jest szansa nim grać na, na sześć klocków. Wcześniej dlatego, że był mnichem, a teraz już w ogóle będzie można przez to, że ma bonus. Aha, dobra, jeden procent tylko dostaje, więc mu zabraknie, więc trzeba będzie grać i tak, i tak mnichem. No ale przynajmniej będzie miał lepsze statystyki. Ale śmiech na sali, co to kurczę jest? trzy procent do ataku, trzy do defa, sześć do życia, jeden do... Wydaje mi się, że to będzie zmienione, bo to jest totalnie nieśmieszny żart, żeby takie statystyki zostały wydane. No ten wydawał mi się świetny, kurczę, jak tak przeczytałem jego speca, ale nie zachwycił mnie w walce. Ona niezła. Na szybkiej manie obrażenia na wysokości siedemset no, damage'u plus, plus to krwawienie prawie trzysta to jest dla mnie mega spoko opcja. Także bardziej ta zielona niż ten czerwony, ale zobaczymy, to jest tylko beta. Z be-, między betą a gierką właściwą może się jeszcze wiele pozmieniać, mogą te statystyki urosnąć, mogą zmniejszyć, mogą zmieni-, zmienić umiejętności, no i mam nadzieję, że mogą również, e, no, zmienić ten bonus do kostiumu, bo teraz jest bardzo niski. E, to tyle jeśli chodzi o przecieki z bety. Niestety dalej nie, nie otworzyli tego poziomu śmiertelnego, żeby można było zagrać sobie, przetestować. Coś im tam się, y, prawdopodobnie wy, wy wiecie, Wykraczyło i dlatego nie, nie można tego grać, więc tym bardziej nie ma, nie ma co na razie liczyć, że to wejdzie w gierkę właściwą. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Wykrzaczyło, o, a nie wykraczyło. E, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.